Siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początku chciałem powiedzieć, że to nie jest żadna reklama ani współpraca, po prostu ser Gouda, czyli najtańszy ser, jaki był w dniu dzisiejszym w sklepie. Data ważności jest na tym serze, więc jest wszystko ok. I będziemy z tego sera robić to, co widzieliście, to, co Was zaciekawiło, żeby wejść właśnie w ten film i obejrzeć. Więc zanim obejrzysz, polajkuj, skomentuj, zasyp, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujesz. Jo, to do rzeczy. Co my tu będziemy potrzebowali? Ser! Tak jak mówiłem. I tu jest sztaba dwa kilogramy, równo. Ten ser kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc były dużo droższe. Ale zrobimy z sera najtańszego ser najdroższy. Otwieramy go z foliki. O, tu taki się ten, o, wkleił.
Już musiał zjeść.
Nie, kochana, to ty musiałaś mi zwrócić uwagę. Każdy widzi, że chudnę w oczach, wszystko przez ciebie, bo mi jeść nie dajesz, widać. Kawałek sera, ej, ej, ej. Mm, dobry. A zrobimy, że będzie jeszcze lepszy. I taki właśnie ser nam jest potrzebny, żeby był duży yy, kwadrat, prostokąt w sumie. Prostokąt. Musimy go sobie pociąć ostrze noża. Taka, potrzebujemy tak dużej, dużej, nie musi być to takie, może być takie, żeby nam starczyło ostrze do przecięcia go tak, na pół. Uuu. To nie będzie takie hop siup, jakby się mogło wydawać, co? Ale muszę to przeciąć, bo, bo, bo. I tniemy go na takie właśnie podłużne paseczki. Z jednej strony dojechałem, więc będę musiał tak to zrobić, dlatego że ser, no to każdy wie, jak to się kroi.
Mogłeś go postawić wzdłuż, by ci było wygodniej.
Proszę nie słuchać tych dźwięków w tle, to zmywarka. I teraz robimy tak. Przyciskać trzeba trochę siły, bo to nie tak prosto się kroi. Ale efekt końcowy, tak jak widzieliście, coś pięknego. I mamy jeden, dwa i jeszcze robimy tu z tym to samo.
I za chwilę to pójdzie w siatki, a później oczywiście do wędzarki. A wędzimy dymem, praktycznie samym dymem, bez temperatury. I właśnie on nam się zacznie przeciskać przez te oczka siatki, jak widać na załączonym obrazku. I będzie wspaniale, pięknie, cudownie. Zawiązujemy na końcu ściupełek. O, tu. To odcinam, ponieważ nie lubię tych farfocli. W ogóle nożyczki mi powinnaś podać. Dlaczego mi nie przygotować nożyczek? No, słucham.
Dlaczego miałam ci przygotować? Czy jak ja coś robię do jedzenia albo przygotowuję, to ty mi coś robisz? Pomagasz?
Oczywiście, oczywiście.
Mhm. Przeszkadzasz tylko.
Sprawdzam, czy, sprawdzam, czy doprawiłaś. Co, tak nie jest?
No nie.
Ziele laurowe i liść angielski. I teraz tak, to zjeżdżamy do początku. O. To jest dwunastka siatka, więc idealna do takich właśnie sztabek. Stawiamy to tak. Naciągamy to w ten sposób i przez cały...
Krzywo.
Słuchajcie, to się przecież wszystko poprawi. Takie coś, to mi kawałek, to ten. Mm-mm. Jest dobrze. Krzywo, krzywo.
No nie będzie ładnie wyglądało.
Ładnie będzie wyglądał, zawsze ładnie wyglądał. Ja wiem, że ty masz bzika na punkcie krzywizny, ale
No nie lubię.
nie lubisz, więc polubisz. I co zrobiłem? Przez ciebie, widzisz?
No bo tak związałeś u góry i dlatego jest tak krzywo.
To powiem wam, nic wam nie powiem. Zawiązujemy. Będzie dobrze. Piękne kukurydze będą. Dosłownie jak kukurydza będzie to wyglądało. Tak jak wygląda właśnie. E, zawiązujemy to ze strony tej. O. Następne będą lepsze. Poprawię i żeby nie było. Teraz tak. Mamy to w ten sposób zrobione. O co ci chodzi, że ty krzywo, że to przekręciłem, czy co?
Mhm.
No już, o, elegancko. I teraz istotna rzecz. Wędzimy to w ten sposób, powiedzmy, do jakiegoś tam koloru i później z drugiej strony przekładamy hak, żeby to nam się ładnie, równomiernie tymi dziurami rozprowadziło. Tak robimy z wszystkimi tymi e, kawałkami.
I tak to będzie wyglądało. Ładuję, podpalam wędzarnię. Eee, zobaczyć, jak to wygląda w wędzarni. I wędzimy. Oczywiście drewno olcha w tym przypadku i do tego jeszcze mokra. Temperatury nie ma żadnej, tyle tylko co e, tak jak na dworzu. Z serami trzeba delikatnie jak z jajkiem, żeby nam nie płynął. Wędzimy teraz e, do tam powiedzmy minimalnego kolorku. Jak zacznie nam przez te kratki się wydobywać. Przekręcamy do góry nogami, jak mówiłem na początku. Do rana pobędzie w tej e, wygaszonej wędzarni, a rano gotowe. Widać w ogóle to?
No widać to twoje arcydzieła. Jak rakiety wyglądają, a nie kolba kukurydzy.
Wiesz co? Co? Masakra.
No to to taka rakieta, patrz, startująca. Naprawdę.
Jakbym powiedział, co o tym wszystkim myślę, to by ten film się nie, nie nadawał do publikacji, naprawdę. Więc naprawdę muszę powstrzymać emocje, bo y, powiem ładnie, wiało u nas dzisiaj trochę tutaj.
Nie wiało, tylko stary a głupi.
No właśnie, powiem wiało. Co?
Stary a głupi.
Tylko nie stary.
Zaraz.
No. E, I na chwilę palenisko otworzyłem i na chwilę odszedłem od wędzarni.
Na chwilę.
Dobra, poczekaj, co zrobisz? To się zje wszystko. Troszkę tylko wyciekło.
Jak ty wydłubiesz teraz tą siatkę?
O co ci chodzi? To takie ładne jest, patrz. Zobacz, fak ty faktycznie <laughs> rakieta.
No mówię, że jak rakieta <laughs> startująca.
Kosmiczna, zobacz. No tu trzeba równo ustawić rakietę.
O.
I poszła. Masakra. Tak miało być ładnie. Ta jedna właśnie, taka jeszcze w porę uratowana, gdzie na bar- najbardziej przy boku wisiała, ale po prostu szkoda gadać, więc ja każdemu doradzam na grupie i nie tylko, jak ma robić, jak ma wędzić, tylko uważaj z temperaturą, bo wypłynie. No, to masz. Wypłynął, mi wypłynął. Masakra. Szkoda gadać.
Smaku narobiłeś, a...
No co smak, to się zje, no co, co wyrzucisz?
No zje się, ale...
Z czego tu siatka jest? To się strawi przecież. To jakieś pewno jest... <laughs> Siateczka jest łatwo strawna. Wiesz co zrobię? Ja odkroję te, te bąbelki.
Ty mi pokaż, ty mi pokaż, jak będziesz z tej siatki wyciągał, a nie?
<laughs> To potem, bo to może jak będę wyciągał, to może być sytuacja taka, że wiesz, że będzie trzeba wyciąć ten...
No. Jak, jak wtedy, jak zobaczyłeś, że ci się roztopiło.
Zwykła gołta, no co? No fajny, aromat fajny. To nie ja ten ser robiłem, ja ten ser wędziłem, tak jak widać. Także jak będziecie robić te...
Ale jak uwędziłeś?
Dobra, daj mi spokój.
Mm. To ci, ja, ja właśnie mówię, że ładnie.
Jak mi coś wyjdzie, to mnie nie chwalisz. No, pewnie inaczej. No.
Inaczej, no.
Pan się doczepia do mnie.
A ciekawe, a może zrobimy konkurs, kto powtórzy to. <laughs>
Zachęcam was, żebyście sobie zrobili w ten sposób właśnie. <laughs> Nikt tak nie zrobił. Miało być pięknie. Nie jest dobrze, no to jedna. O, tak miało być wszystko. To masz. Jak wam film się podobał, lajkujcie, żeby mi przykro nie było. Komentujcie, żeby mi przykro nie było. I docencie moje nerwy i kto nie zasubskrybował kanału, nie zasubskrybuje. Oczywiście dzwoneczek zachęcam do wciśnięcia. Brak słów. Oczywiście jeszcze jest grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Też Was tam zapraszam. Na tej grupie można wrzucić takie arcydzieła, jak i nie tylko takie. Teraz będę miał, jak ja to dodam, bo ja to dodam, bo to trzeba po prostu y, takie rzeczy też pokazywać, że nie zawsze wychodzi i że po prostu ja w wędzarni termometra nie mam, ale dzisiaj było ciepło i do tego wiało. No powiedz prawdę.
No wiało.
No wiało. No to właśnie tak wyszło, więc yy, takie arcydzieła możecie wrzucać i nie tylko takie lepsze jeszcze. Yy, to jest yy, ser w płynie, więc yy, jeszcze mnie ten oko zaszczypało. Ech, na tą grupę Was zapraszam. Pozdrawiam serdecznie, cześć.